Najnowszy wynalazek Brisbane City Council. Rowerki, które można sobie wypożyczyć niby za darmo. No, w sumie za darmo. Naciśnij guziczek, a dostaniesz rowerek. Przejedziesz na drugi taki parking z rowerkami, tam znowuż naciśniesz guziczek i wstawisz rowerek. Tudzież najpierw wstawisz rowerek, a później naciśniesz guziczek. Odwrotnie niż tutaj. A rowerków City Council nie pozwijał, prawdopodobnie w dniu jutrzejszym rowerki będą zalane, jeśli nie znajdzie się klientela, która nimi pojedzie gdziekolwiek indziej. Miejsce, w którym stoi w siedemdziesiątym czwartym roku było, było, no, było zalane. Woda tutaj była co najmniej po kolana. Ach, tam ci worki poustawiali. W tym roku przewiduje się, że będzie dużo gorzej niż w siedemdziesiątym czwartym roku. Czemu do jasnej cholery nie wiem. Zbudowali tamę, która miała zapobiec tego typu wydarzeniu. Wygląda na to, że tama nie za bardzo pomogła. R A C Q Traffic Response Unit. Patrzą, sprawdzają, co się dzieje, gdzie się dzieje, jak się dzieje. trzynaście, dziewiętnaście, czterdzieści Traffic Reports. Można zadzwonić, daj Boże odbiorą, powiedzą, co się dzieje. Rzeka w tym miejscu wygląda właśnie tak, jak wygląda. A zwykle ten pomost upada jakieś dwa trzy metry, jak sądzę. Tamten pomost jest ciągle na powierzchni, ponieważ nie jest w żaden sposób przytwierdzony. Jest, w zasadzie jest. Te dwa pale, które wystają, one są przytwierdzone do dna. Ach, pomost jest na bojach i po prostu się unosi wyżej, niżej, w zależności od tego, jaki, jaki jest poziom wody. No, jaki jest poziom, widać. Po drugiej stronie rzeki przystań City Cat? Chyba tak, nie, nie jestem pewien, ale to może być jedna z przystani e, promu City Cat, który kursuje po rzece jako środek transportu tutaj. Łódeczki na wodzie i łódeczka pod wodą. Tamtej się chyba nie udało. Trochę za krótki sznurek był, którym była przymocowana do, do boi. Sorry, ręka mi lata z wrażenia. I chyba trochę utonęła.
Ah, Lord Mayor od Brisbane apelował wczoraj, żeby wszystkie łódki pozabierać z rzeki do portu w Scarborough, gdzie zostały przygotowane pomosty Berth Marina dla, dla tych, którzy potrzebują. No, wygląda na to, że nie wszyscy go posłuchali. Po drugiej, chociaż nie, moment, po drugiej stronie tam jest chyba przystań City Cata. No, nie pamiętam już, nie pamiętam. Sorry, nie pamiętam. Tak czy inaczej zatopiony. Zwykle tam te budynki wystają metr, dwa metry nad ziemię. Nad ziemię, nad wodę, przepraszam. W tej chwili, no tak są. Może nie pod wodą, ale przynajmniej podtopione. Okej. A to jest dopiero... Co dzisiaj mamy? Środa? To jest dopiero środa. Fala ma tutaj dotrzeć dopiero na dobrą sprawę jutro. Jutro, jutro, jutro. Miejsce, w którym stoję, będzie pod wodą.